W przypadku inwestowania w złoto utrwaliło się przekonanie, że jeśli jesteśmy zainteresowani fizycznym metalem, powinniśmy skupić się na zakupach produktów o wadze co najmniej jednej uncji trojańskiej, czyli trzydzieści jeden przecinek jeden grama. W ich przypadku premia, czyli nadwyżka ceny w stosunku do hurtowej ceny spot, jest już naprawdę niewielka i potrafi sięgać małych kilku procent. Podobnie jest ze spreadem, czyli różnicą pomiędzy ceną, po jakiej produkt musimy kupić, a po jakiej dealer go od nas potem skupi. W przypadku walorów o wadze jednej uncji lub większej, ów spread potrafi spadać do poziomów nawet w okolicach dwóch do trzech procent. Jednocześnie walory o wadze jednej uncji charakteryzują się dużą płynnością. Łatwo je kupić i sprzedać zarówno u dealerów metali szlachetnych, jak i na rynku wtórnym. W ostatnich latach cena uncji złota wyraźnie podrożała i czasy, gdy kupowaliśmy ją za cztery do pięciu tysięcy złotych, mamy już dawno za sobą. Obecnie trzymamy się poziomów około ośmiu tysięcy złotych lub wyższych. Nie każdego w Polsce więc stać na to, żeby od ręki wyłożyć na stół dwie średnie krajowe i kupić sobie jednouncjową sztabkę złota lub monetę. Producenci i dealerzy metali szlachetnych mają oczywiście na to receptę i oferują szeroki wybór sztabek i monet o mniejszej wadze. W przypadku monet są to walory o wagach pół uncji, ćwierć uncji, jednej dziesiątej uncji oraz dodatkowo jednej dwudziestej lub jednej dwudziestej piątej uncji. U niektórych trafiają się nawet maluchy o wadze jednego grama. W przypadku sztabek mamy za to walory o wagach dwudziestu, dziesięciu, pięciu, dwóch, jednego i nawet pół grama. Dodatkowo w wielu miejscach możemy kupić stare złote monety historyczne, takie jak na przykład dukaty, suwereny czy franki. Jeszcze pięć do dziesięć lat temu opłacalność zakupów takiego złota frakcyjnego była mocno dyskusyjna, bo spready na tych produktach potrafiły sięgać poziomu kilkunastu procent albo nawet wyższego. W rezultacie złoto musiało wyraźnie podrożeć, żeby nasza inwestycja się zwróciła. Efekt był więc taki, że większość doradców inwestycyjnych zniechęcała do zakupu takich produktów i osobom o mniej zasobnych portfelach proponowała inwestycję w złote fundusze E T F, najlepiej te zabezpieczone kruszcem fizycznym. Inni, dla odmiany, zaczynali interesować się srebrem, gdzie próg wejścia jest znacznie niższy, bo najtańsze srebrne jednouncjowe monety bulionowe kosztują obecnie około stu dwudziestu złotych. Warto jednak pamiętać, że inwestycje w takie złote E T F-y także wiążą się z dodatkowymi kosztami. Każdy fundusz tego typu ma swoje opłaty za zarządzanie, które na szczęście nie są duże, bo zwykle trzymają się okolic pół procenta. Chcąc jednak dokonywać takich zakupów, musimy mieć konto u jakiegoś brokera, a to wiąże się z dodatkowymi opłatami za jego prowadzenie oraz czasami jeszcze za każdą transakcję kupna oraz sprzedaży. Jakby tego było mało, zysk osiągnięty z inwestycji w takie fundusze zostanie nam pomniejszony o dziewiętnastoprocentowy podatek Belki. Jednocześnie, jeśli przyjdzie nam do głowy pomysł rozliczenia się z E T F-em poprzez uzyskanie złota fizycznego, wiąże się to z całą gamą ograniczeń oraz kosztami przesyłki z zagranicy, bo takie złoto nie jest przecież przechowywane w Polsce.
W ostatnim czasie sytuacja na rynku złota zmieniła się jednak na korzyść inwestorów i to z dwóch powodów. Po pierwsze, premie i spready na walorach o mniejszych wagach zrobiły się znacznie bardziej korzystne i na wielu z nich potrafią sięgać czterech do pięciu procent. Jednocześnie, wykorzystując dobre momenty na zakupy i promocje, jesteśmy w stanie tam zejść do nawet dwóch do trzech procent. Po drugie, na polskim rynku pojawiła się pewna alternatywa dla złotych E T F-ów. Mowa tutaj o sklepie Goldsaver wprowadzonym przez wrocławską firmę Golden Mark. Przyjrzyjmy się więc tej propozycji uważniej. Golden Mark to jeden z najstarszych i największych polskich dealerów metali szlachetnych, który działa od trzynastu lat i obecnie ma swoje oddziały w ponad dwudziestu miastach rozsianych po całym terenie naszego kraju. W tym czasie firma dostarczyła Polakom ponad pół miliona uncji fizycznego złota, czyli ponad szesnaście przecinek sześć ton kruszcu. Jedne ze swoich pierwszych zakupów złota inwestycyjnego jeszcze w dwa tysiące szesnastym roku robiłem właśnie u nich. Miałem wtedy z nimi same dobre doświadczenia. Oferta była bogata, a jednocześnie dealer dbał o terminowość dostaw towaru do klienta, wprowadzając usługę gwarancji dostawy srebrem. Działało to tak, że jeśli zaplanowana do klienta dostawa opóźniła się o choć jeden dzień, klient dostawał w ramach rekompensaty jedną uncję srebra. W moim przypadku prawie wszystkie zlecenia były realizowane przed zapowiedzianym terminem. Jednodniowe opóźnienie zdarzyło się tylko raz i faktycznie przy odbiorze towaru bez żadnego upominania się czekała na mnie dodatkowa uncja srebra. Dealer nie rzucał więc słów na wiatr. W roku dwa tysiące dwudziestym trzecim Golden Mark zdecydował się wprowadzić na rynek nowy sklep internetowy o nazwie Goldsaver, który jest adresowany głównie do tych osób, które nie mogą pozwolić sobie na jednorazowy zakup większych ilości złota i chcą w królewski metal lokować mniejsze kwoty. Mówiąc w skrócie, oferowane rozwiązanie polega na tym, że na swoje dedykowane konto w Goldsaver przelewamy mniej lub bardziej regularnie kwoty zaczynające się już od pięćdziesięciu złotych. One są automatycznie przeliczane na złoto. Gdy po czasie uzbieramy w taki sposób pełną uncję złota, możemy ją od dealera odebrać bezpośrednio w oddziale lub poprosić o jej wysyłkę na wskazany adres. Tak to wygląda w ogólności. W przypadku większości inwestycji liczą się jednak szczegóły. Warto więc sprawdzić, jak to wygląda tutaj. Najważniejszym wydaje się pytanie, po jakim kursie przeliczane są nasze środki na złoto. Otóż Goldsaver nie jest na bieżąco podłączony do wykresu rynkowej ceny spot, lecz posiłkuje się kursem ceny złota ustalanym codziennie o godzinie ósmej rano przez Narodowy Bank Polski. Z owym kursem można zapoznać się na stronie, której link widzicie teraz na ekranie. Następnie do ceny podanej przez N B P doliczana jest premia wynosząca sześć przecinek dziewięć procent, która pokrywa koszty produkcji sztabki, jej opakowania, transportu i ubezpieczenia kruszcu oraz funkcjonowania samego sklepu. Ważne jest też to, że nie są tutaj naliczane żadne dodatkowe opłaty za wysyłkę sztabek ubezpieczonym kurierem ani za płatności elektroniczne.
Ten sposób obliczania ceny, po której kupujemy nasze złoto, od razu daje pewne możliwości do zminimalizowania naszych kosztów. Złoto nie jest mocno zmiennym aktywem, to nie bitcoin czy nawet srebro, którego cena potrafi jednego dnia zmienić się o grube kilka procent. W przypadku królewskiego metalu największe dobowe zmiany sięgają zwykle okolic jednego do dwóch procent, ale nawet taka wielkość jest warta, aby się po nią schylić. Goldsaver, ustalając cenę raz na dobę o godzinie ósmej rano, daje nam taką możliwość. W przypadku niepokoju na rynkach, gdy złoto jednego dnia wzrośnie o owe jeden do dwa procent, kupując w Goldsaverze możemy tych wzrostów nie odczuć i nabywać je po cenie sprzed wzrostów, zmniejszając premię wynoszącą oryginalnie sześć przecinek dziewięć procent do nawet poniżej pięciu procent. Co ważne, ten miecz wcale nie jest obosieczny, bo jeśli cena złota danego dnia spadnie mocno, po prostu wieczorem go nie kupimy i poczekamy do godziny ósmej rano następnego dnia, by nabyć kolejną porcję złota już po niższej cenie ustalonej od nowa przez N B P. Skoro wiemy już, ile wynosi premia, warto też zaznajomić się z wartością spreadu. Otóż Goldsaver daje nam w zasadzie od ręki możliwość odzyskania włożonych środków i zamienienia magazynowanego złota na gotówkę. Znów do obliczeń zostanie użyta cena podawana przez N B P, ale tym razem owa wartość zostanie pomniejszona o dwa procent. Całkowity spread, gdybyśmy chcieli wycofać wskładane środki przed uzbieraniem pełnej uncjowej sztabki, wynosi więc dziewięć przecinek zero osiem procent i jest to całkiem spora wartość. Warto jednak wyraźnie zaznaczyć, że jeśli dotrwamy do końca i odbierzemy naszą sztabkę, całkowity spread będzie zauważalnie mniejszy, bo wtedy będziemy mogli ją bez żadnych problemów sprzedać w dowolnym miejscu, uzyskując cenę wyższą od ceny spot. Jeśli takie warunki finansowe nam odpowiadają, można przejść do pierwszych zakupów. Do tego wymagane jest założenie konta poprzez podanie adresu e-mail i hasła. Rejestracja zajmuje dosłownie kilkadziesiąt sekund. Następnie potwierdza się ją, klikając link, który otrzymamy w e-mailu. Można to zrobić jeszcze szybciej i prościej, korzystając z logowania się poprzez swój profil na Facebooku, Google lub Apple. Aby aktywować konto, Goldsaver potrzebuje kilku naszych danych osobowych i adresowych, które są niezbędne do wystawienia faktury sprzedaży po każdym zakupie złota. Zaletą Goldsavera jest duża dowolność w inwestowaniu naszych środków. Samodzielnie ustalamy sobie kwotę, którą chcemy przeznaczyć na zakup złota, a minimalny zakup to zaledwie pięćdziesiąt złotych. Dowolna jest także częstotliwość zakupów. Można kupować raz dziennie, raz na tydzień albo raz na rok. Można przy tym korzystać z wygodnych płatności elektronicznych, na przykład poprzez systemy Przelewy dwadzieścia cztery lub Blik, albo ustawić w banku zlecenie stałe i systematycznie oszczędzać bez konieczności pamiętania o regularnych zakupach złota. Ciekawą i jednocześnie bardzo ważną informacją jest to, że jeśli ustawimy takie zlecenie, Goldsaver naliczy nam rabat w wysokości pół procenta. Nasza premia i spread spadają więc o taką samą wartość.
Złoto w Goldsaverze można kupić z dowolnego miejsca na świecie, a przelewy można robić także z kont w bankach zagranicznych. Wszystko to ma szczególnie duże znaczenie dla osób, których pieniądze się nie trzymają i lubią przepuszczać je na różnego rodzaju głupoty. Zwykle takie osoby mają problemy, żeby odłożyć jakąś konkretną kwotę na złoto, a potem wybrać się na zakupy, aby w końcu nabyć i odebrać fizyczny metal. Tutaj mogą trochę oszukać swój nałóg konsumpcjonizmu i ustawić stałe zlecenie przelania jakiejś konkretnej sumy do Goldsavera, na przykład tuż po wpłynięciu pensji na konto. Po każdym takim zakupie otrzymujemy fakturę potwierdzającą ilość kupionego złota, a aktualny stan posiadania fizycznego kruszcu i szczegółową historię zakupów możemy sprawdzić na swoim koncie w panelu klienta. To ważna informacja, bo mając fakturę mamy dowód zakupu złota. Gdy cena królewskiego metalu zauważalnie wzrośnie, a nam przyjdzie ochota na realizację zysków jeszcze przed odbiorem sztabki od Goldsavera, możemy to zrobić nie płacąc podatku Belki. Dodatkowo w przypadku zakupów, od których minęło pół roku od końca miesiąca, w którym dokonywaliśmy transakcji, będziemy zwolnieni ze wszystkich innych podatków. Goldsaver zapewnia, że nie obraca pieniędzmi z transakcji, lecz od razu kupuje za nie złoto, którego właścicielem jest klient sklepu. Wszystkie transakcje realizowane są natychmiastowo, to znaczy w momencie zaksięgowania przelewu. Ilość złota, które przechowuje Goldsaver, w każdym momencie ma więc być równa ilości złota zakupionego, ale jeszcze nieodebranego przez wszystkich klientów Goldsavera. Oznacza to także, że do momentu zbierania całej sztabki posiadana przez nas część sztabki tymczasowo przechowywana jest w postaci sztabki współdzielonej z innymi klientami. Potencjalnym klientom trudno jednak zweryfikować te zapewnienia, bo przecież nie mamy możliwości wykonania audytu w skarbcu Goldsavera i sprawdzenia, ile złota jest tam faktycznie przechowywane. W momencie uzbierania upragnionej sztabki złota możemy ją odebrać w jednym z oddziałów Goldenmark lub poprosić o wliczoną już w koszta ubezpieczoną przesyłkę. Dostaniemy sztabkę producenta zrzeszonego w L B M A, czyli posiadającego gwarancję jakości i autentyczności tej renomowanej organizacji. Jeśli nie odpowiada nam sztabka, możemy poprosić o jej wymianę na wybraną z oferty sklepu złotą monetę bulionową. Będziemy jednak musieli dopłacić różnicę w cenie, bo jednouncjowe złote monety bulionowe są zwykle odrobinę droższe od sztabek. Skoro już znamy zasady funkcjonowania sklepu Goldsaver, możemy przedstawić jego zalety i wady na tle zakupów złota fizycznego oraz złotych E T F-ów. Jednocześnie możemy zastanowić się, do kogo adresowany jest ten sklep. Od razu można powiedzieć, że Goldsaver nie jest przeznaczony dla tych osób, które są zainteresowane anonimowym zakupem złota. W przypadku tego typu zakupów musimy podać dealerowi większość naszych danych i o żadnej anonimowości nie możemy mówić. Ponadto, jeśli dysponujemy budżetami pozwalającymi na jednorazowe zakupy złota za kwoty na poziomie od około tysiąca złotych w górę, to Goldsaver także nie jest dla nas. Ten budżet pozwala nam na zakupy walorów o wadze wynoszącej co najmniej jedna dziesiąta uncji. Oferta takich monet oraz sztabek o podobnej wadze jest obecnie tak duża, że nie ma najmniejszych problemów ze znalezieniem tam produktów, w przypadku których spread sięga poniżej pięciu procent, a więc wartości zauważalnie mniejszej niż około dziewięć procent oferowanej przez Goldsaver.
Jednocześnie, nawet jeśli uwzględnimy koszty przesyłki takiej monety o wadze jednej dziesiątej uncji, które obecnie wynoszą kilkanaście złotych, ów spread zwiększy się o dodatkowe półtora do dwa punkty procentowe i nadal będzie lepszy niż to, co dostaniemy w Goldsaverze. A skoro możemy mieć fizyczny metal od razu w ręku, płacąc mniejszą premię niż w Goldsaverze, to nie ma żadnych powodów, żeby tego nie robić. Sytuacja zmienia się, gdy przechodzimy do mniejszych wag. Przykładowo w przypadku sztabki o wadze jednego grama, za którą obecnie trzeba zapłacić niespełna trzysta złotych, spready sięgają najczęściej powyżej pięciu procent. Oczywiście szukając najlepszych ofert i promocji jesteśmy w stanie zejść do trzech do pięciu procent, ale tutaj trzeba naprawdę śledzić rynek i doskonale orientować się gdzie, kiedy i co kupić. Nie każdy ma na to czas. Co więcej, wynoszące kilkanaście złotych koszta przesyłki zwiększają premię o dodatkowe około pięć procent. Nawet robiąc dobre zakupy, uwzględniając koszta przesyłki, wchodzimy ze spreadem na poziom dochodzący do dziesięciu procent, a więc wyższy niż to, co oferuje nam Goldsaver. Ten efekt będzie jeszcze większy w przypadku najmniejszych walorów o wadze pół grama. Tutaj kwota zakupu sięga około stu pięćdziesięciu złotych, a spread na najtańszych walorach bardzo rzadko spada zauważalnie poniżej pięciu procent. Dodatkowo koszta przesyłki wynoszą go na poziom grubych kilkunastu procent, a więc dwa razy więcej niż w przypadku zakupów w Goldsaverze. Oczywiście czasami da się uniknąć kosztów przesyłki. Jest to możliwe szczególnie w przypadku osób mieszkających w dużych miastach, gdzie jest kilka punktów, w których można nabyć fizyczne złoto. Zawsze wiąże się to jednak ze stratą czasu na dojechanie do dealera. Niejednokrotnie dojdą nam wtedy koszty komunikacji miejskiej, paliwa czy miejsca parkingowego. Wszystko to potrafi dorzucić małe kilka procent do ostatecznej ceny zakupu naszej małej sztabki. Warto przy tym pamiętać, że w przypadku sztabek półgramowych nadal mówimy o budżecie około stu pięćdziesięciu złotych, a więc trzy razy wyższym niż minimalny zakup w Goldsaverze. Ten sklep pozwala więc na kupowanie złota za naprawdę małe kwoty. Dla wielu osób będzie to jednak tylko pozorna zaleta. Przecież jeśli mamy naprawdę małe środki i jesteśmy w stanie kupować złoto za kwotę właśnie owych pięćdziesięciu złotych miesięcznie, a takie podejście umożliwia nam Goldsaver, to naszą sztabkę uzbieramy po stu siedemdziesięciu miesiącach, czyli ponad czternastu latach. Nawet gdy zwiększymy nasz budżet do stu złotych miesięcznie, nadal będziemy musieli czekać około siedmiu lat, a to naprawdę długo. Przez taki czas może wydarzyć się wiele rzeczy. Świat nie jest przecież spokojnym miejscem. Za naszymi granicami mamy wojnę, rynki finansowe nie są stabilne, bankrutują całe państwa i nie jedna firma. Można więc wyobrazić sobie różne czarne scenariusze, w których nie mając naszego złota w ręku, naprawdę ryzykujemy. Znów więc trochę zawęziliśmy zakres osób, które mogą być potencjalnie zainteresowane Goldsaverem. Moim zdaniem zdecydowanie nie jest to usługa dla tych osób, które traktują złoto jako bezpieczną przystań i zabezpieczenie przed poważnymi kryzysami. Jeśli mamy takie podejście, powinniśmy rozważać tylko i wyłącznie zakupy złota fizycznego, które zawsze będziemy mieli pod ręką.
Tak jak powiedziałem wcześniej, Goldsaver zdecydowanie nie jest dla osób z większymi budżetami, a nawet dla tych, których stać na zakup monet o wadze od jednej dziesiątej uncji wzwyż. Tutaj, nawet uwzględniając koszta przesyłki, prawie zawsze znajdziemy produkty o premii i spreadzie mniejszym niż wartości oferowane w Goldsaverze. Odradzam też inwestowanie naprawdę małych kwot, czyli pięćdziesięciu do stu złotych miesięcznie, bo czas, w którym zbierzemy naszą sztabkę, robi się naprawdę długi i zamrażanie naszych pieniędzy na tak długo u firmy, która nie ma żadnych państwowych gwarancji, może różnie się skończyć. Nikt nam nie da przecież pewności, że firma w tym czasie na przykład nie zbankrutuje. Goldsaver wydaje się być natomiast propozycją godną rozważenia dla osób, które są w stanie przeznaczyć na złoto kwoty małych kilkuset złotych miesięcznie. Przy tym budżecie uzbierają oni na swoją sztabkę w czasie od około jednego roku do trochę ponad dwóch lat. Szansa, że w tym okresie wydarzy się coś nieprzyjemnego, jest znacznie mniejsza niż w omawianym wcześniej scenariuszu, gdzie na odbiór czekamy nawet kilkanaście lat. Jednocześnie inwestując te małe kilkaset złotych miesięcznie, uzyskamy nasz finalny produkt przy spreadzie i premii wyraźnie niższej niż w przypadku zakupu i przesyłki sztabek o wadze jednego do dwóch gramów. Dodatkowo oszczędzimy czas, bo nie musimy go poświęcać na ciągłe śledzenie ofert dealerów, wyszukiwanie promocji, kodów rabatowych czy opłacanie i odbieranie przesyłanych zamówień u dealera czy w paczkomacie. W tym czasie nie musimy też zupełnie przejmować się tym, gdzie przechowywać nasze złoto. Oczywiście problem ten zmaterializuje się, gdy w końcu odbierzemy naszą sztabkę. Choć warto dodać, że Goldsaver oferuje możliwość pozostawienia swojego złota w depozycie. Mamy więc wtedy pełną dowolność, bo swoją sztabkę możemy odebrać i zachować, odebrać i sprzedać zarówno w Goldsaverze, jak i u innego dealera metali szlachetnych lub przechować we wspomnianym depozycie. Goldsaver wydaje się być także dobrą propozycją dla tych osób, którym nie przeszkadza inwestowanie w złoto, którego nie dostajemy od razu od ręki. Ma bowiem poważne zalety w stosunku do E T F-ów, nawet tych zabezpieczonych fizycznym metalem. Nie oszukujmy się, wymiana naszych udziałów w złotym E T F-ie na fizyczny kruszec jest opłacalna do realizacji tylko i wyłącznie dla największych graczy na rynku. Nikt normalny nie będzie rozliczał się fizycznie z E T F-em, mając w nim zainwestowane kilka uncji złota. W przypadku Goldsavera mamy więc praktycznie wszystkie zalety inwestowania w E T F-y, a jednocześnie w przeciwieństwie do niego możemy zakończyć naszą inwestycję, posiadając w ręku fizyczny metal. Oczywiście na pierwszy rzut oka koszty Goldsavera wydają się wyraźnie wyższe niż E T F-a, ale tylko na pierwszy rzut oka. Gdy zaczniemy uwzględniać wszystkie opłaty wynikające z prowadzenia rachunku u brokera, regularnych zakupów, późniejszej sprzedaży i zapłaty podatku Belki, różnica zauważalnie maleje. Tym bardziej, że po zakończeniu naszej inwestycji w E T F-a nadal pozostaje nam w ręku pieniądz fiducjarny, a po zakończeniu inwestycji w Goldsaverze mamy w ręku jednouncjową sztabkę fizycznego złota. Goldsaver to także sklep, który może sprawdzić się u osób zapracowanych, które mają mało wolnego czasu na śledzenie rynku metali, a jednocześnie gotówka umieszczona na ich koncie ma nieprzyjemną właściwość zamieniania się na zakupy, które są najczęściej kaprysami niż wartościowymi inwestycjami. Zamiast przepuszczać nasze ciężko zarobione pieniądze na niepotrzebne nam gadżety, można rozważyć zainwestowanie ich części w złoto. Znikających z naszego konta regularnie małych kwot nie odczuwamy jako bolesnej straty, a potem mamy nagrodę i niespodziankę, gdy w nasze ręce w końcu trafi jedna uncja królewskiego metalu.
Żyjemy w ciekawych czasach, które umożliwiają nam inwestowanie naszych środków w najróżniejszy sposób. Jak widać, dotyczy to także rynku metali szlachetnych, na którym potrafią pojawiać się nowe oferty, takie właśnie jak omówione w tym materiale Goldsaver. Sami musicie odpowiedzieć sobie na pytanie, czy jest to oferta adresowana do Was, czy odpowiadają Wam jej warunki i czy jesteście w stanie ponieść związane z takim inwestowaniem ryzyko. Tak naprawdę każdy sposób inwestowania wiąże się z jakimś ryzykiem, a jednocześnie każdy ma swoje zalety i wady. My jako inwestorzy czasami mocno różnimy się od siebie, dobrze więc, że rynek oferuje nam zróżnicowaną ofertę, bo dzięki temu każdy jest w stanie wybrać to, co mu najbardziej odpowiada. Życzę Wam, żeby Wasze wybory okazały się trafne. Na zakończenie ważna uwaga. Jak zapewne zauważyliście z wyświetlanej Wam adnotacji, jest to materiał sponsorowany, za który dostałem pieniądze. Na współpracę zgodziłem się w tym przypadku tylko i wyłącznie pod warunkiem, że zgodnie z własnym sumieniem i uczciwie będę mógł Wam przedstawić wady i zalety omawianego sklepu. Firma Golden Mark nie miała z tym żadnego problemu, a jednocześnie w podesłanej umowie bardzo wyraźnie i sama z siebie zobowiązała mnie do oznaczenia tego materiału jako sponsorowanego. Bardzo mi się to spodobało, bo nie lubię niejasności i ukrytego wciskania produktów, do których nie mam przekonania. Na dodatek Goldsaver przygotował kod MONECIARZ, który uprawnia do odbioru bonusu w wysokości stu złotych. Ów bonus zostanie wykorzystany automatycznie w momencie, w którym łączna ilość zakupionego przez Was złota wyniesie co najmniej jedną uncję. Tak więc macie teraz jasność sytuacji i sami możecie ocenić, czy omawiany sklep został w tym materiale przedstawiony obiektywnie. Dziękuję Wam za uwagę i pozdrawiam serdecznie.